Międzynarodowy wyścig kolarski dookoła Polski.
Historia Tour de Pologne zaczęła się 10 lat po odzyskaniu przez Polskę niepodległości w 1928 roku. Razem przeszliśmy przez dwudziestolecie międzywojenne, czas wojny i okupacji, odbudowę kraju, lata Polski Ludowej i zryw Solidarności. Ta kręta i trudna droga doprowadziła Tour de Pologne do czasów współczesnych. Dziś wyścig organizowany przez Czesława Langa jest częścią kolarskiej Ligi Mistrzów UCI World Tour. To 7 dni pełnych emocji, radości i dramatów. Już 29 lipca spotkajmy się na trasach jubileuszowego 80. Tour de Pologne. Sponsor główny Orlen. Sponsorzy oficjalni Energa Grupa Orlen, PZU, KGHM Polska Miedź, Drutex. Partner strategiczny Lotto. Kolarzom kibicują. Na 80. Tour de Pologne zapraszają Cinema City i Czesław Lang.